Dzień dobry, to będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś przyszła do mnie po raz kolejny przypowieść, którą Wam na początek przedstawię, a później nieco wyjaśnię w innym niż do tej pory kierunku. Pewnego razu na wykład przyszedł pan profesor i przyniósł ze sobą szklankę wody. I wszyscy studenci pomyśleli sobie, o pewnie będzie pytał o szklankę do połowy pełną, szklankę do, do połowy pustą. A profesor się zapytał, ile waży ta szklanka? No i też odpowiedzi były różne. Jedni mówili, że dwieście gram, jedni pięćset, jedni sześćset. On tak popatrzył i powiedział, nie ma znaczenia, ile ta szklanka waży. Ma znaczenie, jak długo ją będziesz trzymał. Jeżeli na wyprostowanej ręce, nie wiem, czy to teraz widać, będziesz ją trzymał przez chwilę, to wyda ci się lekka, no bo nie waży wiele. Ale jeśli ją będziesz trzymał godzinę, to ręka ci ścierpnie i będzie się wydawało, że jest cięższa. Jeśli będziesz ją trzymał trzy godziny, to będziesz odczuwał ból. A jeśli będziesz trzymał dłużej, to ten ciężar będzie się wydawał ogromny, a ból będzie taki, że nie będziesz w stanie utrzymać tej szklanki. I jakie jest przesłanie? Nasze stresy, nasze zmartwienia są tak jak ta szklanka wody. Im dłużej trzymasz, tym bardziej boli, więc jedynym rozwiązaniem jest odstawić szklankę. Co to znaczy odstawić szklankę? Pod postem, kiedy pewna osoba napisała to na Facebooku, no to od razu się zrobiło wielkie halo. Przecież tego nie idzie. Nie idzie się pozbyć myśli. Te myśli dręczące, one ciągle z nami są. I to nie jest takie proste, żeby się ich pozbyć. Więc dziś dam Wam prostą radę. Prostą, ale niełatwą. Jak można pozbyć się myśli? Po pierwsze, trzeba przekierować te myśli w innym kierunku. Jeśli nie będziemy myśleć o swoim problemie, ale zajmiemy się czymś innym, no to już mamy pierwszy element niemyślenia. Tak robią na wszystkich sesjach terapeutycznych. Na przykład na terapii róbmy coś, wycinajmy precyzyjnie, lepmy, klejmy, róbmy cokolwiek, żeby zająć coś, co wymaga od nas zaangażowania myślowego. Ale jest jeszcze jedno proste rozwiązanie. Słuchajcie, nasz mózg nie jest w stanie myśleć o dwóch rzeczach naraz. Może myśleć albo jednym, albo drugim. Później możemy sobie myśli nakładać. Pokażę Wam to w praktyce. Pomyśl o swoim pokoju i smoku wawelskim. Żeby to do, tego dokonać, to pierw musisz przywołać sobie swój pokój, później musisz przywołać sobie smoka wawelskiego, a później możesz pomiksować. Ponieważ mózg jest tak skonstruowany, że myśli tylko o jednej rzeczy. Więc jak zaczniesz skupiać się na innej rzeczy, to te twoje problemy wydadzą się łatwiejsze, wydają się prostsze. Albo na chwilę o nich zapomnisz. I o to właśnie chodzi w odstawieniu szklanki. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.